Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za Waszą obecność i jednocześnie przepraszamy, że dzisiaj godzina jest zmieniona, ale pan poseł musi być w innej miejscu województwa, także bardzo się spieszy. Ale dziękuję, że Państwo przyjęli zaproszenie i są razem z nami. Dwa tematy. Ja rozpocznę na temat ministra Macierewicza, dlatego że nic się nie skończyło. Afery zostały niewyjaśnione. Ostatnie posiedzenie Sejmu było, miała być debata na temat tego, co się dzieje w Ministerstwie Obrony Narodowej. Jednak ta debata była zminimalizowana. Były pięciominutowe wystąpienia klubów i pani premier, trudno powiedzieć, że broniła swego ministra, bo jej wystąpienie było wielkim krzykiem i właściwie skupiła swoją wypowiedź na elitach, które są w Unii Europejskiej. Platforma Obywatelska z tym się nie godzi i w dalszym ciągu czekamy na to, jakie będą wyniki. Wniosek został przecież złożony. O odwołanie oczywiście, on był przegłosowany, minister Macierewicz zostaje, ale jest w dalszym ciągu bardzo dużo niewyjaśnionych problemów. Między innymi to, że Krajowa Izba Odwoławcza wydała jakby oświadczenie, bo problem jest i wyjaśnienie jest w toku, że właściwie zakup samolotów dla najważniejszych osób w państwie był zrobiony niezgodnie z prawem. Powinien być przetarg, natomiast takiego nie było i tam minister skłamał, dlatego że powiedział, że to było ze środków, które trzeba rozliczyć w danym okresie budżetowym, w danym roku budżetowym. Ta sprawa jest do wyjaśnienia. Kolejna to jest no przecież nasz słynny doktor Berczyński. Doktor Berczyński wyjechał do Stanów, już go dość długo w Polsce nie ma, ale w dalszym ciągu umowa obowiązuje, umowa jest do 18 roku i pobiera środki, dlatego że 133 zł za godzinę co miesiąc jest wypłacane, a godzin pracy ma w umowie podpisanych 100. Także w dalszym ciągu jest współpraca z ministrem Macierewiczem. Kolejny problem niewyjaśniony to był problem dostępu do dokumentów przetargowych na Caracale. Okazuje się, że tak, taki dostęp miał i Bartłomiej Misiewicz i pan Berczyński i pan Nowaczyk, tak.
Nowaczyk.
I w tej chwili też oczekujemy i na pewno Platforma Obywatelska nie przejdzie do porządku dziennego, dopóki te sprawy nie zostaną wyjaśnione. No poza tym wiecie, ile szkód <laughs> zrobił w państwie, bo to przecież są generałowie, którzy odeszli, bo nie widzieli możliwości współpracy dalej i powtarzamy, jeżeli opozycja dojdzie do władzy, to na pewno ci generałowie zostaną przywróceni, bo oni byli wyszkoleni, oni byli absolutnie bezcenni, jeśli chodzi o ich wiedzę i doświadczenie. Także w dalszym ciągu jesteśmy z państwem przede wszystkim w kontakcie i będziemy przekazywać to, co dzieje się w Sejmie, bo na każdym posiedzeniu mamy jakieś ciekawostki, gdzie my jesteśmy sami zaskakiwani.
I jakby trzymając się tej zapowiedzi, na poprzednim posiedzeniu Sejmu mieliśmy informację rządu na temat skuteczności ściągalności podatków. Mogę powiedzieć, że propaganda sukcesu PiSu naprawdę przerasta wszelkie wyobrażenia. Nawiasem mówiąc, no mamy jak mantrę opowieści na temat tych sukcesów, natomiast praktyka tych sukcesów tak naprawdę do końca nie potwierdza, choć ten rok wydaje się po tych pierwszych miesiącach nie najgorszy, ale w dużej mierze jest to wynik zmian w przepisach prawa dotyczących sposobu i terminów rozliczeń podatkowych, zwłaszcza jeśli chodzi o podatek VAT. Natomiast to samo w gruncie rzeczy PiS zapowiadał mniej więcej rok temu. Efekt w roku 2016 to jest niewykonanie budżetu państwa, jeśli chodzi o dochody podatkowe. Te dochody nie zostały wykonane, mimo że przez pierwszą połowę roku słyszeliśmy z miesiąca na miesiąc o gigantycznych sukcesach związanych z realizacją dochodów budżetowych. Natomiast jakby się przyjrzeć tym dokonaniom PiSu, korzystając z ich narzędzi oceny, instrumentów, które zastosowano, no to chciałbym przypomnieć Państwu 340 miliardów. 340 miliardów na tyle PiS w swoim audycie, który w maju ubiegłego roku ogłosił, straciła Polska, stracili Polacy na skutek 8 lat rządów Platformy Obywatelskiej. No i ja przeprowadziłem taki rachunek, wykorzystując metodę PiS-u i ustaliłem, że w roku 2016, jeden rok, Polska straciła ponad 140 miliardów. Ponad 140 miliardów. No i mógłbym tutaj opowiadać o tym, że państwo nie istnieje, powtarzać wypowiedzi pani premier Szydło i pana wicepremiera Morawieckiego, którzy grzmieli i alarmowali nas wszystkich, opowiadając o tych stratach. Jeszcze raz przypomnę, 340 miliardów przez 8 lat i mamy 140, ponad 140 miliardów w ciągu jednego roku. Tak jak mówiła pani premier, może wystarczy nie kraść. Drugi przykład takiej propagandy i takiego manipulowania danymi, no to były puste faktury. My w 2015 roku wykryliśmy tych faktur na ponad 80 miliardów złotych. I z roku na rok wykrywalność tych pustych faktur, fikcyjnych faktur rosła. PiS odżegnywał nas od wszystkiego, wszelkiego zła, utożsamiając te puste faktury ze stratami budżetu państwa. 80 miliardów. Ponad nieco 80 miliardów. Co się wydarzyło w 2016 roku? Puste faktury, które zostały wykryte, to 104 miliardy złotych. Na 104 miliardy złotych. <clears throat> I teraz jakby znowu wracając do języka PiS-u, 104 miliardy to jest rozmiar przestępstw, oszustw podatkowych i zobowiązań, które nie zostały zrealizowane, nie zostały ściągnięte, bo w gruncie rzeczy natura tych pustych faktur jest taka, że ściągnięcie ich w tej kwocie jest praktycznie rzecz biorąc niemożliwe, bo od tego trzeba ustalić zobowiązanie podatkowe i trzeba wziąć pod uwagę także, że się te faktury multiplikują. No to jest, mogę powiedzieć, wracając do wstępu, propaganda sukcesu z jednej strony, chwalenie się ponad miarę jednostkowymi wynikami i jakbyśmy popatrzyli całościowo, przekrojowo i oceniali zamknięte okresy, korzystając z narzędzi przygotowanych i stosowanych przez PiS, mamy do czynienia naprawdę z dramatem. Na szczęście aż tak źle nie jest, bo gospodarka ma się nie najgorzej, choć w gruncie rzeczy, gdyby nie rządy PiS, miałaby się jeszcze lepiej.
Najgorsze w tym wszystkim jest jednak to, że mimo to, że ta gospodarka się ma nie najgorzej, to PiS zadłuża państwo w tempie w tej chwili największym w Europie. Jesteśmy absolutnym rekordzistą, jeśli chodzi o zadłużenie państwa i w 2016 roku to zadłużenie wzrosło o prawie 100 miliardów złotych. I też mogę się odnosić do tego, co mówiono o tym, w jakim tempie Platforma zadłużała państwo, to mogę powiedzieć, że to jest tempo co najmniej dwukrotnie wyższe, ale pamiętajmy, że my rządziliśmy w czasach kryzysu, a tutaj mamy znakomitą koniunkturę gospodarczą, o czym świadczą wyniki krajów europejskich, które się rozwijają dzisiaj w tempie szybszym niż Polska, a byliśmy, przypomnę, liderem wzrostu gospodarczego. Nie można chwalić dnia przed zachodem słońca. PiS to próbuje robić, my mówimy temu nie, będziemy tą propagandę sukcesu rozbrajać i pokazywać Polakom, jakie są fakty, jaka jest prawda o rządach PiS. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jeszcze może krótko o sprawie bieżącej, a mianowicie roaming, międzynarodowe telefony od 15 czerwca 2017 powinny wejść inne cenniki, czyli takie, gdzie płacimy opłaty w Polsce i za granicą, to jest takie same. Niestety do 15 maja tylko jeden z operatorów zmienił cennik, natomiast pozostali, jak to się określają, swoją interpretację wprowadzili, czyli takiej zmiany nie ma. Zobaczymy, co będzie dalej. To jest dyrektywa europejska, która powinna być wprowadzona i czekamy też, czy służby zajmujące się elektroniką, połączeniami tymi spowodują i cenniki zostaną zmienione. Oczywiście, jeżeli nie, to jest to kolejny dowód na to, że rząd chce jednak wycofywać się z tej Unii Europejskiej, na co my nie pozwalamy. I to chyba na tyle.
Tyle. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję serdecznie.